Halo, halo, hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w nowej serii, yy, po raz kolejny nowej serii. Yy, robimy yy, jakiegoś producenta najtańszą i najdroższą yy, jakby markę. No to teraz robimy najtańszą i najdroższą Mazdę. Najdroższa Mazda to jest Mazda M X pięć. Halo, żyjesz, Mazda? Co jest? Tak, skonfiguruj swoją własną Mazdę, tak? Yy, klikam tak, Mazda. W ogóle inne się dadzą klikać. O, działa. Mazda M X pięć, st-, wyposażenie Style Freedom, silnik Skyactiv G, najdroższy kolor, jeżeli jest w ogóle tutaj, czy jest tutaj, no, wypadł. Yy, najdroższy kolorek, czyli czerwony, felgi takie, tapicerka skórzana Pure White. Wybierz. Następny krok, pakiet Recaro. Pakiet Recaro dodajemy, pakiet Recaro, dajemy zestaw spoilerów, spoiler przedni pozderzak, spoiler tylny podzderzak, zestaw obniżający tylne zawieszenie, nakładka na ramę szyby przedniej, nakładki na, na zabezpieczenia zagłówków, nakładki na lusterka boczne, sportowy tłumik, korek wlewu oleju, kierunkowskazy boczne, felga aluminiowa, które było droższe? To felga, troszeczkę droższa felga, nakrętki zaworów kół, nakrętki zabezpieczające, czujnik ciśnienia, yy, nakładka uchwytna kółka, podszycie drzwi, podszycie drzwi, podszycie deski rozdzielczej, podszycie deski rozdzielczej, osłona dźwigni hamulca ręcznego, osłona dźwigni hamulca ręcznego, osłona dźwigni zmiany biegów, oświetlenie wewnętrzne, podświetlenie powitalne, oczywiście na wszystkie kolorki, listwy ozdobne progów, aluminiowa podpórka stopy, aluminiowa nakładka na pedały i, i żeby pasowało do koloru, czerwona obudowa kluczyka. Popielniczka, organizer uchwytu kółka. Tutaj dajemy sobie dosłownie wszystko. Naprawdę wszystko. Przewód audio, tutaj wszystkie przewody, system nawigacji, przewód audio i kolejny przewód audio. Gaśnica, bezpieczeństwo oczywiście najważniejsze, dajemy sobie o wszystko, czujnik parkowania, chlapacze nawet, wszystko, naprawdę, wszystko.
Kamizelka odblaskowa jest nawet. To dużo kamizelek. I fotel dla dziecka nawet. I następnie. I najdroższa Mazda z wszystkimi akcesoriami wyszła nam na dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. To tanio nawet. A teraz bierzemy sobie najtańszą Mazdę, czyli Mazdę, Mazdę dwójkę. O, Mazda dwa. Weźmiemy sobie wyposażenie Sky Motion. Najgorszy silnik. Oczywiście najtańszy kolor. Ten o. Y, o, obręcze stalowe. Tak. Tutaj nic nie dajemy, choćbyśmy chcieli. I wszystko nas wyszło sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Yy, także yy, no, odpowiedzieliśmy sobie, w sumie zrobimy może jeszcze jedną markę, tak, taki bonusik, Tesla. Najtańsza Tesla Model trzy w wersji całkowicie standardowej, bez niczego, to jest dwieście dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych. A najdroższa jest y, tutaj, na, jest to na stronie amerykańskiej. Y, jest to Tesla Roadster. Zobaczcie sobie, y, Roadster, która kosztuje, która, która kosztuje pięć, nie, której koszt to wynosi od dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Także dziękuję Wam bardzo ogląda-, za ogląd-, za oglądanie tego filmiku. Sub z dzwonem, łapka w górę i cześć!